To jest postanowienie napisane przez człowieka, który jest człowiekiem szalonym. Ja tego nie potrafię skomentować.
To reakcja naszego eksperta na punkt 17.1.3 umowy. W skrócie, określa on, że jeśli Orlen w istotny sposób naruszy umowę COSA, czyli umowę na dostawę saudyjskiej ropy do Polski, to będzie musiał zapłacić Saudi Aramco karę. I to niemałą karę.
500 milionów USD tu jest napisane?
Tak.
No tu nie ma słownie. Także tu jest tych strasznie dużo zer. 500 milionów dolarów.
Tak.
Pół miliarda dolarów.
Szokująca jest jednak nie tylko sama kwota, ale też to, co jest napisane dalej.
Strony tutaj powiadają, że kara umowna ma być niezależna od w ogóle istnienia szkody. Dodatkowo nie spotkałem się z klauzulą, która mówi, że strony oświadczają, że wysokość kary umownej nie jest wygórowana i jest uzasadniona. To jest jakiś, używając języka niejurydycznego, to jest jakiś kosmos. A kosmos chyba też nie jest właściwym określeniem.
Mówiąc wprost, może się okazać, że Orlen naruszy umowę na dostawę ropy, ale nie wyrządzi tym żadnej szkody Saudi Aramco. Mimo to zgodził się zapłacić pół miliarda dolarów kary, gdyby tak się stało. Podpisałby pan taką umowę?
Nie. Nie, nie, no tutaj jest cały szereg. No, każdy z tych fragmentów, które pan mi kazał odczytywać i rozumieć, zasługuje na nie tylko korektę, ale na odwrócenie proporcji.
Tego typu postanowienie już rodzi ryzyko wyrządzenia spółce szkody. Powiedzenie czy obrona, że w przypadku dokonania naruszenia, które nie prowadzi do wyrządzenia żadnej szkody Saudyjczykom, zobowiązuje się zapłacić pół miliarda dolarów, no w mojej ocenie jest modelowym przykładem popełnienia przestępstwa menedżerskiego.